Witajcie, z tej strony Karllos, a to jest kolejny odcinek WebTecha, czyli serii, w której przedstawiam Wam najciekawsze newsy technologiczne ostatnich tygodni. A co w dzisiejszym odcinku? iPhone 4S za 0 zł, użytkownicy chcą aplikacji Google na Windows Phone, testowe wersje Windows 8 niedługo wygasną oraz na samym końcu nowy mobilny system Ubuntu Phone OS. Noworoczna promocja w sklepie internetowym rtv euro AGD niestety nie była dla tego sklepu najszczęśliwsza przez błąd wprowadzony przez system komputerowy. Usterka polegała na przypisaniu błędnych, zerowych cen parunastu telefonom. Przez to użytkownicy przez pewien czas mogli kupić np. iPhone'a 4S całkowicie za darmo, płacąc jedynie za koszty wysyłki. Wszystko zakończyło się na anulowanych przez sklep zamówieniach, co na pewno zdenerwowało osoby, które zakupiły przecenione produkty. Czy na tym sprawa się zakończy? Prawdopodobnie wszystkiego dowiemy się na dniach. Niedawno Google oficjalnie ogłosił, że nie będzie już wspierał swoich aplikacji na nowy system Windows Phone. Chociaż programiści z innych firm się tym już zajęli, użytkownikom zdecydowanie brakuje oficjalnych aplikacji Google'a, które umożliwiają m.in. obsługę Gmaila, Gtalka czy Google+. Powstała już nawet petycja skierowana do firmy Google z prośbą o wznowienie prac nad aplikacjami. Ciekawy jestem, czy to coś da. Zła wiadomość dla tych, którzy używają jeszcze Windowsa 8 w wersji testowej, bo już 15 stycznia wersje Developer Preview, Consumer Preview i Release Preview przestaną działać, a właściwie będą nam bardzo utrudniały pracę przez cogodzinne restarty i wyświetlanie informacji o przedawnieniu. Najwyższa pora na to, żeby zastanowić się, przy jakim systemie ostatecznie zostaniemy. 2 stycznia miała miejsce premiera pierwszej wersji Ubuntu, która przeznaczona jest na urządzenia mobilne. Pełna nazwa nowego systemu to Ubuntu Phone OS i jak na razie jest to jego wstępna wersja. Na pewno wiemy, że urządzenia pracujące na Ubuntu będą mogły w dość wygodny sposób synchronizować między sobą swoje ustawienia, dokumenty, zdjęcia i muzykę. Dzięki tej premierze najbliższe miesiące zapowiadają się niezwykle ciekawie, zwłaszcza że w tym roku odbędzie się premiera jeszcze jednego systemu mobilnego, ale o tym w innym odcinku naszej serii. I to wszystko w szóstym odcinku WebTecha. Jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale i chcecie być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, to klikajcie na duży przycisk subskrybuj. Trzymajcie się i do usłyszenia.